Świetnie smakuje jako dodatek do kiełbasek, kanapek czy pizzy, a do tego stanowi źródło przeciwnowotworowego likopenu. Ketchup to jeden z najpopularniejszych sosów na świecie, ale który wybrać? Ja nazywam się Kuba Woźniak i dzisiaj przedstawię Ci ranking ketchupów w polskich sklepach. Co powinien zawierać dobry ketchup? Najlepiej, by skład ketchupu był jak najkrótszy, jednak żeby sos zyskał odpowiedni smak, potrzebnych jest tutaj kilka podstawowych składników. Dobry ketchup powinien zawierać po pierwsze oczywiście pomidory, albo alternatywnie przecier pomidorowy czy koncentrat pomidorowy. W składzie dobrej jakości ketchupu pomidory powinny zawsze znajdować się na pierwszym miejscu. Ważna jest także nie tylko sama ich obecność, ale także ilość, czyli to, ile gramów pomidorów zostało wykorzystanych do wytworzenia stu gramów ketchupu. Najlepsze ketchupy to takie, których sto gramów zostało wytworzonych z ponad dwustu gramów pomidorów. Analizując składy ketchupów, możemy zauważyć, że na pierwszym miejscu w składzie mogą znaleźć się nie tylko świeże pomidory, ale także przecier pomidorowy czy koncentrat. I obydwie te opcje są dobre, o ile użyto ich w odpowiedniej ilości. I tak na przykład koncentratu powinno być w dobrym ketchupie co najmniej sześćdziesiąt procent, co odpowiada właśnie tym dwustu gramów pomidorów na sto gramów produktu. A przecieru nieco więcej, bo około siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent. Po drugie, ocet. Nadaje ketchupowi charakterystyczny smak i pozwala także nieco przedłużyć jego trwałość. Po trzecie, cukier lub alternatywnie słodzik, na przykład sukraloza. Choć w zdrowej diecie zależy nam na ograniczeniu cukrów dodanych, to ketchup wymaga dodatku cukru, by zyskać odpowiedni smak. Warto tutaj stawiać na złoty środek i kupować te ketchupy, które cukru zawierają możliwe jak najmniej lub zamiast cukru mają w składzie jakiś bezkaloryczny zamiennik, na przykład słodzik sukraloza. Ale uwaga, ketchupy zawierające sukralozę nie powinny być używane do gotowania i pieczenia, ponieważ słodzik ten ulega rozkładowi w wyniku wysokiej temperatury, przez co ten ketchup już nie będzie aż tak słodki. Po czwarte, sól. Nadaje ketchupowi odpowiedni smak, ale także warto wybierać te, które soli zawierają możliwie jak najmniej. Po piąte, przyprawy, szczególnie w tych ostrych ketchupach. Często w składzie ketchupu na bazie koncentratu pomidorowego znajdziesz też wodę, ale nie powinno być jej jednak więcej niż samego koncentratu. Co w takim razie nie powinno znaleźć się w ketchupie? Na pewno unikamy tutaj dużej liczby różnych dodatków, choć dodatek na przykład kwasu cytrynowego nie będzie tutaj tragedią. Niestety w wielu ketchupach znajdziemy benzoesan sodu, czyli konserwant, który w nadmiarze nie jest neutralny dla naszego zdrowia. Skrobi modyfikowanej. Skrobia nie jest składnikiem o negatywnym wpływie na zdrowie, jednak jej dodatek będzie świadczył o pewnym zafałszowaniu dobrego ketchupu, no bo tak naprawdę jest zbędnym wypełniaczem. Czy ketchup jest zdrowy? Mogłoby się wydawać, że ketchup nie ma żadnej wartości odżywczej i dostarcza organizmowi jedynie pustych kalorii, ale nie do końca. Ketchup bowiem zawiera likopen, czyli pochodzący z pomidorów związek o działaniu przeciwzapalnym i przeciwnowotworowym. I to nawet więcej w przeliczeniu na sto gramów, bo w ketchupie znajdziecie od dziesięć do trzynastu miligramów likopenu na sto gramów, a w pomidorach od jeden do siedem i siedem dziesiątych miligrama likopenu.
Co więcej, likopen w ketchupie wykazuje większą biodostępność niż likopen ze świeżych pomidorów, co wpływa na jego wchłanianie. Dodatkowo ketchup zawiera pewne ilości potasu i innych składników odżywczych, co oczywiście wpływa pozytywnie na jego wartość odżywczą. Czy to oznacza, że możesz zastąpić świeże pomidory ketchupem? No zdecydowanie nie. Owszem, ketchup ma więcej likopenu, ale w praktyce też dużo więcej kalorii i cukru, więc pomidory nadal powinny znajdować się w Twojej diecie. Poza tym jest to nadal produkt przetworzony, a pamiętajmy, że podstawą naszej diety powinny być nieprzetworzone owoce czy warzywa. Ketchupy w naszym rankingu zostały podzielone na trzy kategorie. Po pierwsze dobry wybór, czyli ketchupy, które warto wybierać na co dzień. Niezły wybór, czyli ketchupy o nie najgorszym składzie, po które możesz sięgać, jak tych dobrych nie ma. No i ketchupy odradzane, po które zdecydowanie nie warto sięgać. Co wzięliśmy pod uwagę, tworząc ranking ketchupów dwa tysiące dwudziestego czwartego? Po pierwsze, żeby miały jak najmniej kalorii, żeby miały jak najmniej cukru, najlepiej poniżej dwudziestu gramów i mało soli do dwóch gramów. Następnie, żeby zawierały jak najwięcej pomidorów, co najmniej dwieście gramów do przygotowania sto gramów produktu. No i żeby nie zawierały zbędnych dodatków do żywności. No to zaczynamy. Mam tutaj wypisane wszystkie składy ketchupów. Na pierwszy ogień idzie Develey Ketchup Premium mniej cukru. Jeśli chodzi o skład, to mamy całkiem fajny, bo mamy siedemdziesiąt osiem procent przecieru pomidorowego. Mamy tutaj co prawda cukier trzcinowy, ale pamiętajcie, że każdy cukier to cukier. Ale skład jest krótki, co na pewno na plus. dziewięćdziesiąt dziewięć kalorii, więc też dosyć niewiele. siedemnaście gramów cukru, więc też dosyć niewiele. Małym minusem jest to, że mamy tutaj ponad dwa gramy soli. I w naszym rankingu będzie to najzdrowszy wybór. Następny to Roleski Bio Ketchup Łagodny. Jeśli chodzi o skład, to znowu mamy całkiem fajny, bo dwieście osiemnaście gramów pomidorów na sto gramów ketchupu i sam skład jest dosyć krótki. Jeśli chodzi o wartość odżywczą, to znowu mamy dosyć niewiele kalorii, bo dziewięćdziesiąt dwie. Jeszcze spoko ilość cukru, bo dziewiętnaście gramów. No i znowu całkiem sporo soli, to jest mały minus. Jednak z uwagi na to, że mamy tutaj naprawdę dużo pomidorów i całkiem ok wartość odżywczą, to zdecydowanie będzie to jeden z najzdrowszych wyborów. Następnie mamy Keto Ketchup sycylijski, który w składzie ma, słuchajcie, aż dwieście czterdzieści pięć gramów pomidorów na sto gramów ketchupu. Skład też dosyć krótki, mamy nawet tutaj dodatek substancji słodzącej, jakim jest sukraloza zamiast cukru. Nie dajcie się zwieść tym dodatkiem soli himalajskiej, to jest zdecydowanie klasyczna, normalna sól. E, jednak z uwagi na ten krótki skład, dużą zawartość pomidorów, to jest to naprawdę fajny wybór, zwłaszcza że dzięki temu, że nie zawiera tego cukru, to ma tylko czterdzieści jeden kalorii na sto gramów, więc jak najbardziej będzie to jeden z najzdrowszych wyborów. Bardzo fajny ketchup. Ale nie mówcie Sycylijczykom, że zrobiliśmy ketchup na ich pizzę, bo się wkurzą. Następnie Madero Ketchup Junior, który też skład ma całkiem ok, bo siedemdziesiąt siedem procent koncentratu pomidorowego. Tutaj pamiętajcie, że koncentrat to skoncentrowane pomidory i też tutaj producent wyszczególnia, że dwieście trzydzieści dwa gramy pomidorów na sto gramów ketchupu zostało użyte. Skład krótki, bo mamy cukier, ocet, sól. Jeśli chodzi o wartość energetyczną, całkiem sporo, bo już ponad sto kalorii, cukru siedemnaście gramów, ale umówmy się, skład całkiem krótki, wartość odżywcza całkiem ok, Więc będzie to też zdecydowanie jeden ze zdrowszych wyborów. Kolejny to Dawtona ketchup bez dodatku cukru. Jeśli chodzi o skład, to znowu mamy tutaj przecier pomidorowy. Nieco mniej, bo sto siedemdziesiąt cztery gramy pomidorów na sto gramów. Skład dosyć krótki, mniej niż sto kalorii, więc całkiem fajnie. siedemnaście gramów cukru na sto gramów, więc też całkiem fajnie. Mamy tutaj też ciekawe zastosowanie zagęszczonego soku jabłkowego, dzięki czemu ten ketchup nie ma cukru, ale ten cukier jest naturalnie z owoców. I wartość odżywcza dzięki temu też jest całkiem ok, chociaż sam ketchup mógłby zawierać nieco więcej pomidorów. Podsumowując, nadal będzie to jeden z najzdrowszych wyborów. Kolejny to Hellmann's ketchup pikantny, który w składzie ma też nieco mniej pomidorów, bo sto siedemdziesiąt dziewięć gramów na sto gramów. Skład jest dosyć standardowy, tutaj fajnie, bo mamy dosyć dużo przypraw, dzięki czemu ten ketchup ma ten swój wyrazisty smak. Niektórzy to lubią. E, całkiem mało kalorii, bo osiemdziesiąt dziewięć, całkiem mało też cukru, bo osiemnaście gramów, więc jak dla mnie z uwagi na ten fajny skład, fajną wartość odżywczą, to też będzie jeden z polecanych wyborów. Następnie Madero ketchup pikantny, który zawiera dwieście dwadzieścia gramów pomidorów na sto gramów, więc całkiem fajnie. Skład też jest dosyć krótki, mały minusik za ten dodatek skrobi modyfikowanej, bo ona sprawia, że ten ketchup będzie właśnie gęstszy, a można było to zrobić po prostu dodając większą ilość koncentratu pomidorowego. Jeśli chodzi o wartość odżywczą, to też całkiem fajnie, bo dziewięćdziesiąt siedem kalorii, dziewiętnaście gramów cukru i dwa gramy soli, to tak już taki trochę standard w tych dobrych ketchupach. Więc mamy dosyć krótki skład, może mały minus za tę skrobię modyfikowaną, ale nadal wartość odżywcza bardzo fajna, więc będzie to jeden z najzdrowszych wyborów. Na koniec Dawtona ketchup pikantny, który zawiera sto siedemdziesiąt cztery gramy pomidorów na sto gramów. E, skład jest dosyć krótki, mamy tutaj nawet dodatek chili, dzięki czemu jest pikantny. Jeśli chodzi o wartość odżywczą, to mamy tutaj dosyć sporo kalorii, dosyć sporo cukru i dosyć sporo soli, więc będzie to pierwszy ketchup, który będzie takim, wiecie, średnim wyborem. Następnie mamy Heinz ketchup łagodny, który w składzie ma sto czterdzieści osiem gramów pomidorów. No i ten skład jest dosyć krótki. Jeśli chodzi o wartość odżywczą, to mamy tutaj sto dwie kalorie. No i całkiem sporo cukru, bo dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych grama. I choć skład samego ketchupu jest dosyć prosty, no to za tą wartość odżywczą bym powiedział, że to jest jednak ten średni wybór. Dalej mamy Kotlin ketchup łagodny, który jest stworzony ze stu sześćdziesięciu gramów pomidorów na sto gramów. Oprócz tego ten skład jest już tak takiej średniej długości bym e, powiedział. sto dwie kalorie na sto gramów, całkiem sporo cukru, bo dwadzieścia trzy gramy, całkiem sporo soli, bo dwa gramy na sto gramów. Znajdziemy tutaj w składzie też skrobię modyfikowaną, co też działa na niekorzyść, więc bym powiedział, że ten ketchup to jest taki średni wybór. Dalej mamy Hellmann's ketchup łagodny, który w składzie ma sto pięćdziesiąt jeden gramów pomidorów na sto gramów. Mamy tą skrobię modyfikowaną.
Ale oprócz tego skład jest dosyć krótki. Jeśli chodzi o wartość odżywczą, no to tak dosyć średnio, bo już sto siedem kalorii, dwadzieścia jeden gramów cukru, na plus mniejsza zawartość soli, bo jeden i osiem dziesiątych grama, ale zwróćcie uwagę, dosyć mało pomidorów, mamy ten wypełniacz, czyli skrobię modyfikowaną, no i przez to będzie to średni wybór. Kolejny Włocławek ketchup łagodny. Tutaj mamy sto sześćdziesiąt jeden gramów pomidorów. Całkiem długi skład bym powiedział pod kątem pomidora. Co ciekawe, mamy tutaj dodatek przecieru z selera i cebuli, więc to traktuję raczej jako plus. Jeśli chodzi o wartość odżywczą, to też całkiem średnio, bo mamy sto sześć kalorii, dwadzieścia trzy gramy cukru. Na plus dosyć niewielka zawartość soli, bo tylko jeden i sześć dziesiątych grama. No i z uwagi na to, że ten skład jest dosyć długi, mam dosyć małą ilość pomidorów, powiedziałbym, że jest to średni wybór. Następny jest ketchup Kotlin łagodny, sześćdziesiąt procent mniej kalorii, więc zapowiada się całkiem fajnie. Ale słuchajcie, mamy tutaj tylko sto sześćdziesiąt gramów pomidorów na sto gramów. Mamy wypełniacz pod postacią skrobi modyfikowanej. No i ta niższa zawartość kalorii wynika z braku dodatku cukru, bo mamy tutaj sukralozę jako słodzik. Dzięki temu wartość odżywcza jest całkiem fajna, bo mamy tylko czterdzieści pięć kalorii, osiem gramów cukru, no i te tradycyjne już chyba dwa gramy soli na sto gramów. I z jednej strony wartość odżywcza jest całkiem fajna, ale z drugiej strony ten skład jest dosyć długi, mamy tutaj dodatek skrobi modyfikowanej, więc jak dla mnie będzie to średni wybór. Jak macie sięgać po ketchup, który ma mniej kalorii, no to zdecydowanie ketchup sycylijski keto będzie lepszym wyborem. Dalej ketchup łagodny Winiary, który ma całkiem ok zawartość pomidorów, bo sto osiemdziesiąt osiem gramów, ale nie tyle co te najlepsze ketchupy. Skład dosyć krótki, ale mamy dosyć dużo kalorii, bo sto dziesięć na sto gramów, dosyć dużo cukru, bo dwadzieścia trzy i dosyć dużo soli, bo dwa i cztery dziesiąte gramów, dlatego będzie to średni wybór. Dalej ketchup kotliński łagodny, całkiem sporo pomidorów, bo dwieście dziesięć gramów na sto gramów produktu. E, jednak dosyć długi skład i mamy tutaj substancję konserwującą benzoesan sodu, więc niezbyt fajnie. E, kal-, pod kątem wartości odżywczej dziewięćdziesiąt osiem kalorii, tylko czternaście gramów cukru, więc całkiem ok. No i nieco mniej soli, bo jeden i dziewięć dziesiątych gramów. Więc z jednej strony całkiem fajny produkt pod kątem zawartości pomidorów, z drugiej strony zbędne dodatki, więc średni wybór. Dalej mamy ketchup Kotlin pikantny, sto czterdzieści pięć gramów pomidorów na sto gramów, to jest dosyć niewiele. Dodatkowo cukier, skrobia modyfikowana, więc ten skład jest dosyć długi. Na plus na pewno dziewięćdziesiąt dziewięć kalorii, średnio dwadzieścia dwa gramy cukru, więc tak o. No i dosyć dużo soli, bo dwa i dwie dziesiąte grama. No i choć ten ketchup ma prosty skład, no to ma tą skrobię modyfikowaną, dlatego dla mnie to będzie średni wybór. Dalej mamy Roleski ketchup premium pikantny, gdzie mamy aż dwieście trzydzieści dwa gramy pomidory na sto gramów ketchupu. Cukier trzcinowy, ocet jabłkowy, sól himalajska, przyprawy, więc całkiem krótki skład, całkiem fajnie. Ale słuchajcie, dosyć dużo kalorii, bo sto dwadzieścia trzy kalorie na sto gramów, dosyć dużo cukru, bo dwadzieścia pięć gramów, no i dosyć dużo soli, dwie i trzy dziesiąte grama. Więc z uwagi na to, że skład jest ok, ale wartość odżywcza jest dosyć wybustowana, to bym powiedział, że jest to średni wybór, ale z tych średniaków na całkiem fajnej pozycji. No i na koniec ketchup kaszubski ostry, który ma sto pięćdziesiąt siedem gramów pomidorów na sto gramów. No i niestety dosyć długi skład, jeśli chodzi o kaloryczność. sto kalorii, dziewiętnaście gramów cukru, dosyć mało soli, bo jeden i sześć dziesiątych grama, więc wartość odżywcza całkiem fajna, ale dosyć długi skład, dlatego będzie to średni wybór. Dobra, to teraz przejdźmy do tych niezalecanych ketchupów. Po pierwsze ketchup łagodny Pudliszki, który zawiera tylko sześćdziesiąt dwa procent przecieru pomidorowego. Oprócz tego skład jest dosyć krótki, ale mamy tutaj na przykład skrobię kukurydzianą. Jeśli chodzi o kaloryczność, dosyć dużo, bo sto czterdzieści osiem kalorii, dużo cukru, bo trzydzieści gramów i bardzo dużo soli, bo trzy i trzy dziesiąte grama. I chyba Wam nie muszę tłumaczyć, dlaczego ten ketchup będzie niepolecany. Dalej Tortex ketchup łagodny, tylko słuchajcie, trzydzieści cztery procent koncentratu pomidorowego, bardzo długi skład, dziewięćdziesiąt pięć kalorii, dziewiętnaście gramów cukru, więc całkiem ok. Sól też półtora grama, więc całkiem ok, ale z uwagi właśnie na tą niewielką ilość pomidorów nie polecałbym tego ketchupu. Dalej ketchup łagodny Kania. Tutaj mamy też dosyć niedużo, bo pięćdziesiąt dziewięć procent koncentratu pomidorowego. Na plus jest to, że zawiera co najmniej sto dziewięćdziesiąt osiem gramów pomidorów na sto gramów ketchupu, więc nie jest aż tak źle, ale ten skład też jest dosyć długi, mamy tutaj skrobię kukurydzianą. Na minus też mamy wartość odżywczą, bo mamy sto czterdzieści osiem kalorii, trzydzieści jeden gramów cukru i słuchajcie, trzy i dwie dziesiąte grama soli, więc podobnie jak ten Pudliszki, e, wartość odżywcza zdecydowanie na minus, dlatego będzie w niepolecanej kategorii. Następnie mamy Kamis ketchup łagodny, gdzie mamy koncentrat pomidorowy, ale taki dosyć słaby ten koncentrat, bo tylko sto dwadzieścia sześć gramów pomidorów na sto gramów produktu. E, mamy całkiem dużo dodatków. Jeśli chodzi o wartość odżywcza, kaloryczność całkiem ok, bo osiemdziesiąt dziewięć kalorii na sto gramów, dziewiętnaście gramów cukru, więc całkiem ok, ale dużo soli, bo ponad dwa i pół grama na sto gramów. No i z uwagi na to, że mamy tutaj niewiele pomidorów, wartość odżywcza taka dosyć średnia, no to będzie to niepolecany wybór. I ostatni ketchup pikantny Pudliszki. Tutaj mamy taki średni skład, bo dosyć mało przecieru pomidorowego, nieco ponad sześćdziesiąt dwa procent. Jednak skład jest całkiem krótki, to trzeba przyznać. Na minus wartość odżywcza, bo sto czterdzieści cztery kalorie, dwadzieścia dziewięć gramów cukru i ponad trzy gramy soli. To zdecydowanie za dużo jak na ketchup. I z tych powodów właśnie też ten ketchup Pudliszki, czyli w wersji pikantnej, też nie będzie polecanym ketchupem. Na koniec, moim zdaniem, o dziwo, najlepszym wyborem z ketchupów jest ketchup keto sycylijski. Zdecydowanie fajny skład, fajna wartość odżywcza i zdecydowanie go Wam polecam. A jeśli chcecie więcej tego rodzaju porównań produktów, to zasubskrybujcie nasz kanał, a w komentarzu dajcie nam znać, jakiego ketchupu Wy używacie i czy był w naszym rankingu.